Kolonialna architektura, amerykańskie oldtimery i radziecki ustrój polityczny. Tak w kilku słowach można opisać Kubę. Wyspę, na której obecnie się znajduję. <clears throat> Jest godzina około siódmej. Wstaje słońce. Siedzę sobie na dachu jednej z kamienic na Havana Centro. Jest to zdecydowanie mniej turystyczna dzielnica niż chociażby Havana Vieja. Jak wygląda Hawana? Hawana na pierwszy rzut oka może odstraszyć swoimi zrujnowanymi budynkami oraz nieoświetlonymi ulicami nocą. Jednak wystarczy tak naprawdę kilka chwil, aby oswoić się z lokalnym klimatem. Za chwilę schodzę na śniadanie, a następnie pokażę Wam kilka przebitek z okolicy, a później ruszamy w miasto. Pokażę Wam więcej. Zanim wyjdziemy, pokażę Wam jeszcze kwaterkę, w jakiej teraz urzędujemy. I tak, tutaj na, to jest drugie piętro. No i do samego mieszkania takie jest, jest taka oto, oto creepy furtka. Tutaj na kłódeczkę się otwiera. No i idziemy na górę. Tutaj jest wejście na dach, na którym wcześniej byłem. No i mieszkanko tak wygląda. To jest taki living room z balkonem. I wchodzimy do pokoju. Łazienka. No i to wszystko na swoim miejscu. Kibelek. Szlafroki nawet są, prysznic. Umywaleczka. Kuchnia. No i idziemy teraz do pokoju. Na pokój dwa łóżka dwuosobowe. Lodówka. Standardowo klimka. No i mamy też balkonik. No i tutaj prawdziwa Hawana.
Jak widać, klimat wylewa się dosłownie z okien. Jest niedziela, ludzie nie pracują, spędzają czas na ulicy, słuchając muzyki, rozmawiając i grając w domino. Zdecydowana większość mieszkańców jest czarnoskóra. Są to potomkowie niewolników, których Hiszpanie przywozili raptem sto lat po odkryciu wyspy, ze względu na to, że tyle czasu zajęło im wybicie rdzennych mieszkańców Kuby. Błądząc ulica, ulicami Hawany, na pewno przyjdzie taki moment, w którym będziemy chcieli coś zjeść. Jesteśmy obecnie na Hawana, Hawana Vieja, na ulicy Teniente Rey. I na tej też ulicy znajduje się knajpka pod, pod nazwą Teniente Rey trzysta sześćdziesiąt. Mogę ją z czystym sumieniem polecić, z tego względu, że jedliśmy tu wiele razy i ani razu się nie zawiedliśmy. Mamy tutaj wspaniałe owoce morza, ropa vieja oraz bardzo przyzwoite koktajle w rozsądnych cenach. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. I tak, tutaj mamy kartę. Najważniejsze pozycje mięsne. Przed chwilą jadłem fajita, a Kinga ropa vieja. Wszystko w najlepszym porządku. A tu owoce morza. I tak, jedliśmy tą pozycję, tą pozycję, tą, tą i tą. Mamy chipsy z plataną, sałatę, brązowy ryż z fasolą oraz krewetki. A tak prezentuje się danie z ośmiornicą. Mamy tutaj właśnie wspomnianą ośmiornicę, również brązowy ryż z fasolą, sałatę i też chipsy z plataną. Do tego Cuba Libre i pina colada. Zobaczcie, jaki żółciutki Packard. Malina. Tak prezentuje się asortyment apteczny.
Pero no todo, muy, muy poco y mucha escasez. Todos los medicamentos que entran de Cuba, en Cuba lo exportan para otros países.
Jak widać, pozostawia wiele do życzenia. A tak wygląda kolejka do apteki.
Y medicamentos buenos, mentol, aspirina, duraquino.
Kuba przez blisko czterysta lat była hiszpańską kolonią. To tutaj Hiszpanie, grabiąc obie Ameryki, gromadzili swoje skarby, następnie przeładowywali je na inne okręty, dopełniali je tytoniem i wywozili do Europy. Znajdujemy się obecnie na Hawana Vieja. Jest to najstarsza dzielnica Hawany i to właśnie na niej widać bardzo duże wpływy Hiszpanów pod postacią chociażby architektury rodem z Andaluzji. Wyspa słynie głównie z produkcji oraz eksportu rumu oraz najwyższej jakości cygar. To na nią podczas prohibicji w Stanach Zjednoczonych przyjeżdżali Amerykanie, aby pokorzystać z życia. Najbardziej znaną marką cygar jest Cohiba, natomiast rumu Havana Club. Znajdujemy się obecnie na ulicy Calle Mercaderes i to właśnie na niej znaleźliśmy miejsce, gdzie można kupić cygara Cohiba w bardzo rozsądnej cenie. To miejsce nazywa się Hostal del Habano. Udało nam się wejść. Kupiliśmy sześć sztuk Cohiba Robusto. W miejsc, w miejscu, które reklamowałem, zapłaciliśmy dwanaście dolarów za sztukę. Tak to się prezentuje. No generalnie markowe cygara to nie jest tania impreza. Tutaj dla porównania mamy ceny w sklepie oficjalnym.
Zum Beispiel diese Pack kostet fünfzig.
pięć cygar, między innymi Cohiba Robusto w takim humidorze kosztuje sto dolarów.
Äh, Mira, ¿cuántos valen estos?
Tu mamy w zwykłym kartoniku za pięćdziesiąt dolarów.
Ese vale ochenta, una oferta especial.
Das ist eine Spezial, das sind achtzig, die Kiste.
Tu jakieś inne. Nie będę się zagłębiał specjalnie w modele, bo nie za bardzo się na tym znam po prostu.
Mira, uno vale sesenta y siete, lo tienes ahí.
Eins kostet fünfundsechzig und die Packung hier kostet achtzig.
Tutaj mamy Cohiba Robusto.
Und da sind drei drin.
Okej.
sześćdziesiąt osiem dolarów za sztukę w takim oto plastikowym opakowaniu. Tu też robusto za cenę, za taką jaka, jaka widać.
Ja, ja, schau mal vorne.
No to inne produkty.
Ja, ja, klar.
To mamy też w tej paczusz-, paczuszce właśnie. piętnaście dolarów.
Das ist die Zigarre, das Zederholz und noch.
piętnaście, trzynaście, piętnaście.
A teraz powiedz, co masz robione?
Nie wiem, jak to się nazywa. Warkoczyki? Jak to się nazywa?
Warkoczyki nie wiadomo jakie.
Przy głowie. Idąc ulicą namierzyłem mały straganik warzywno-owocowy. Pomidorki po czterdzieści kubańskich pesos. Natomiast banany, banany po sto dziewięćdziesiąt. No i mamy kolejny straganik warzywno-owocowy z pomidorami po czterdzieści za kilo. To chyba dynia, nie wiem. Cebula, nie widzę ceny. Papryka po pięćdziesiąt peso. Mamy czosnek po dwadzieścia peso. Tu jakaś mała papryczka po sześćdziesiąt peso. No i to mamy guajawę, ogórki. Ogórki z tego co widzę trzydzieści peso. Tak prezentuje się Hawana Centro nocą. No i kończymy ten dzień w Hawanie. Całe miasto pokryła ciemność. Jedynym jasnym punktem na mapie jest Kapitol.